Słuchajcie, dzisiaj troszeczkę inny odcinek. Mianowicie zaproszę Was do naszej sypialni, czyli dość intymnie będzie. A tak serio to już pokazuję, o co chodzi. Otóż mamy malucha, no i mamy też łóżko. Niestety spanie w łóżeczku obok na razie się nie udaje, więc potrzebowaliśmy czegoś, co nam tutaj zabezpieczy dziecko przed spadaniem. Dziecko zaczęło już marudzić, narzekać, nie? <laughs> Zaczęło się kręcić w nocy, zaczęło raczkować, więc no chwila, moment, ani się obejrzeliśmy, pierwszy raz leżała tutaj już obok. Więc szukaliśmy barierek, no i znaleźliśmy coś takiego. Marka, o ile kojarzę, to jest FLURYSAR, jakoś tak to się, się pisze, nie wiem jak się tam czyta. Mamy zamontowaną jedną, a w tym odcinku pokażę, jak zamontować drugą część, identyczną, tylko że krótszą, na szerokość łóżka. Zmontujemy sobie to razem, opowiem co i jak i też opowiem, jak to się sprawdza. Także zapraszam. Tak więc barierka przychodzi w takim opakowaniu. W identycznym przyszła ta tutaj, tylko po prostu ona była nieco dłuższa, ale opakowanie, karton jest dokładnie taki sam. Mamy szerokość jeden przecinek sześć metra, czyli tyle, ile ma nasze łóżko. No i co? Rozpakowujemy i montujemy. Dobra, przyda nam się nóż. Yy, ogólnie chciałem to nagrać w takich bardziej cywilizowanych warunkach, ale no dzisiaj nam córka już spadła z tej krawędzi i po prostu nie ma na co czekać, a że zostałem sam w domu, mam czas tatusiowy, to zamontujemy od razu to. Mam nadzieję, że nam się wspólnie tutaj uda. Więc tak. Otworzymy to w ten sposób. Nóż się już nie przyda raczej. I wyciągniemy. Dobra. Co my tu mamy? Górna barierka, ona jest specjalnie tutaj powleczona taką gąbką, żeby zapobiegać uderzeniom. Zobaczymy, jak nam córcia tutaj z cierpliwością sobie poradzi. O, można sobie to dosunąć. Więc to na razie na bok. To się dziecko pobawi, o. Niech będzie. Dobra, kolejna rzecz to jest dolna barierka. Ona już nie ma takiego powleczenia. Jedno wchodzi tutaj w drugie. Ta barierka składała się z trzech elementów, ta składa się z dwóch, więc to jest w sumie ta różnica. Mamy drugą rurkę, niech sobie tam leży. Zobaczmy na szerokość, czy to się tu mieści. Idealnie, jak od tego. Słuchajcie. Dobra, tu mamy takie różne tam elementy. Eee, Do każdego, do każdej barierki jest w zestawie taki narożnik. Ja już jeden mam tutaj zamontowany. Ten nam się nie przyda. Przydadzą nam się na pewno te dwa elementy. Te też. I tu mamy zapasowy taki ten, tą spinkę, która jest wewnątrz tych rurek na łączeniu, nie? Więc to, to części zapasowe warto sobie zostawić. Jest w zestawie śrubokręt, ale polecam przygotować sobie jakiś większy, ewentualnie wkrętarkę jak ktoś ma, bo będziemy wkręcać to do drewna, więc no takim śrubokręcikiem nie będzie łatwo. To na bok, to też. I zobaczmy co dalej. Dalej mamy tak, zestaw śrub, jakichś tam łączników, też z zapasem, więc bardzo fajnie. Instrukcję to sobie pominiemy, ja tą instrukcję już czytałem i znam, więc nie będziemy jej tutaj teraz stosować. No i mamy materiał. Wezmę to, bo tu się córka gramoli. Więc... Dobra. Teraz tak, producent zaleca, żeby od razu sobie włożyć tutaj te rurki. One jakby kierunek nie ma znaczenia, nie? Więc wsuwamy sobie w dolną część. Nie, przepraszam. Dolna to jest ta, która ma tutaj taki materiał luźny. To jest po to, żeby była taka jeszcze krawędź, yy, przez którą dziecko jednak się nie wysunie. Więc wsuwamy sobie to tutaj. Idealnie. No i ta druga. Druga wchodzi tu od góry. Ok, więc to byśmy mieli. Może sobie to poczekać. Teraz dalej co mamy? Mamy takie kątowniki. Barierki, można powiedzieć. W sumie nie wiem, słupki, o, tak by to trzeba powiedzieć. I te słupki są regulowane. Tutaj mamy blokadę i możemy sobie wyregulować. I to regulujemy w zależności od grubości naszego materaca. My mamy dość gruby materac, on tam nie wiem ile ma, z dwadzieścia centymetrów, więc fajnie, że ta regulacja tutaj jest. Na pewno się przyda. Te słupki są lewe i prawe, więc jak widać muszą być ułożone w ten sposób, nie można ich zamontować odwrotnie. Co do samych tutaj mechanizmów to sobie jeszcze opowiemy. No to co, zamontujmy najpierw pierwszy. W moim przypadku, sprawdzę tylko kamerę. Tak, w moim przypadku będę musiał zacząć od tego słupka z tego względu, że one muszą się idealnie zgrać tutaj, na tym kątowniku, na tym łączeniu. Więc sobie na razie włożę pod spodem. Wezmę tylko te śrubki, bo... Dobra, chwilę, muszę się dziecko czymś zająć. Dobra, córka nie jest, nie należy do najcierpliwszych dzieci, więc muszę się spieszyć. Przygotuję sobie od razu wkręty.
Dwie sztuki, albo trzy. O, trzy sztuki wkrętów. To nie wiem po co jest w sumie. Nie napisali w instrukcji do czego to. Ale zobaczymy, może nam się tutaj przyda. I te wkręty sobie wezmę na dół. I teraz musimy unieść materac. To też zdejmę na dół. W razie gdyby co. No i co? Zobaczmy. Zaraz wam to tutaj pokażę. Tylko przyłożę sobie najpierw te elementy, żeby mi tutaj się ładnie zgrały, więc ustalam sobie wysokość. O, równo z tym. Nakładam ten kątownik. W tym momencie już wiem, jak będę musiał ułożyć tą część. Tak, tak to wygląda u mnie. Tutaj, o tak pokażę, się krzyżują te elementy, więc musimy sobie jakoś to przyczepić. Dobra, uniosę materac i przykręcę sobie najpierw jedną śrubę. Wydaje mi się, że tą gąbkę to trzeba podłożyć właśnie na, na, na łączeniu. Po to, żeby wyrównać poziom. Czyli w zasadzie mógłbym ją tutaj podłożyć. No, nie wiem, czy to będzie widać. Już tu ustawię w ten sposób kamerę. O. Tak sobie ją podłożę. Wydaje się, że powinno być ok. O. Tu. Tutaj w miarę równo optycznie, żeby to się zgadzało. No i co? I w zasadzie tutaj nie mam do czego przykręcić. Więc troszeczkę ją dosunę tutaj do krawędzi. O, tak żebym miał trochę drewna pod spodem. Dobra, tak powinno złapać. Tutaj też jest git. Co, śrubokręcik. Polecam z magnesem. Łatwiej jest. I dociskając przykręcamy. Raczej w drewnie nie powinno być problemu, żeby to chwyciło. O. Cyk. Ja sobie jeszcze tutaj przykręcę. W razie gdyby to się miało jakoś osunąć czy coś. Mam nadzieję, że to widać. Coś tam widać, ale poprawimy kamerę. O. Ja sobie tutaj przykręcę. Cyk. I jeszcze tutaj.
Dobra. Teraz musimy zamontować całą tą, całą tą barierkę, żeby znać szerokość. Więc tu już mamy ustawione tą wysokość, ona musi być równa z tą. To więc możemy sobie założyć w takim razie ten element. Ten element montujemy w to miejsce i potrzebujemy z zestawu takie coś. Taką tuleję z jednej strony skręconą. Przekładamy ją z jednej strony. Ok. I z drugiej strony łapiemy śrubą. Co tam? Znudzona książeczką? Dobra. Kontynuujemy. Więc wkładamy sobie to tutaj. Od zewnętrznej strony najlepiej. Zawsze lepiej od zewnętrznej takie rzeczy, bo dziecko nie będzie w stanie wciągnąć. Aha, właśnie, jedna rzecz, której nie sprawdziłem. Która strona jest zewnętrzna, która wewnętrzna. W teorii mówią, że zamek jest od wewnętrznej. Z tego co kojarzę. Ale to nie ma znaczenia, już sprawdziliśmy. Jak wygodnie, chodzi o to, że tutaj jest kieszeń. I tą kieszeń wolimy, żeby była od wewnątrz, no bo od zewnątrz to w sumie po co nam kieszeń, nie? No dobra, to by było ok. To tutaj też wsuwamy. Git. Z drugiej strony musimy założyć to. Więc zgodnie z poprzednią częścią. Co tam? O, widzę, że pomocnik się zbliża. Co? Patrz, tutaj jeszcze nie byłaś, na tej stronie. Zobacz. To jest pancernik do dotykania. Bardzo lubi te książeczki do dotykania. Pierwsze co robi, jak się otwiera tą książeczkę, to musi podotykać. Więc dokładnie tak jak przewidział autor. Tu sobie przytrzymujemy z drugiej strony i powinno się to ładnie skontrolować. Z wyczuciem, nie za mocno. To jest jednak plastik, żeby nie połamać się. Dobra. Teraz mamy tą część. I tu musimy... Tak, włóżmy te części od razu.
To powinno... Właśnie, sprawdzę, jak to tutaj jest. A no właśnie, w dół. Czyli w tym miejscu wkładamy sobie to w dół. O tak. I tu zahaczamy. O, dzięki czemu to będzie między ramą a materacem i nie wypadnie. Z drugiej strony tak samo, ale jak widzicie, zostało przejęte. Więc poczekamy chwilę. Możemy od razu... No, nie wyrównamy tutaj poziomu, ale to sobie za chwilę zrobimy, więc zróbmy jakiś tam z zapasem. O, coś takiego. Tu możemy podłożyć pod łóżko i, i włożyć te elementy. Pyk, zaskoczyło i dolna część tak samo. O, to nie będzie łatwe chyba. O, udało się naciągnąć. Dobra, więc mamy tu dwie części, widać, że jest za wysoko. Możemy sobie trochę obniżyć. No już przynajmniej wiem, że dziecko mi nie wypadnie. Naciągnąć by trzeba. O. Tak, i możemy włożyć ten plastik. Czy ja mogę to? Mogę, poproszę. No nie, bo muszę szukać drugiej strony teraz łóżka. To. O. Zobacz. Kolejna strona. Jeże. Dobra. Już to kombinuję. Jest szybka. Dobra, wkładamy to tak samo jak tutaj. O. I do końca dosuwamy. Dobra. Ok, no i to by było tyle. Teraz trzeba będzie to skręcić. Poczekajcie, muszę ją czymś zająć. Dobra, lecimy dalej, póki mamy chwilę czasu. Na chwilę dziecko czymś zajęte. Bierzemy sobie trzy wkręty. O, trzy wkręty i... I co? I teraz by trzeba materac podnieść i spróbować to przykręcić jakoś. Właśnie, możemy sobie od razu to odblokować. Tutaj są takie wyczaski.
Tu w tym miejscu mamy zatrzask, od drugiej strony jest kłódka. Z jednej strony w jedną stronę, z drugiej w drugą, więc trzeba uważać. To się bardzo ładnie suwa. Super sprawa. I też ważna rzecz, ciche to jest. Dzisiaj to zamykałem, jak dziecko usypiałem i bez problemu. Nie obudziło się, także plus. Dobra, wkręty, no niestety nie, tutaj nie kładę, bo zgubię, zapomnę i będzie problem. No i w tym miejscu możemy sobie przykręcić. Tutaj jeśli chodzi o odległość czy ustawienie tego, no to już nie mamy za dużego wyboru, z tego względu, że ta barierka nam sama tutaj trzyma poziom. Ok. Jeden wkręt chwycił. Drugi jeszcze na końcu. Pod skosem niestety musi wejść. Dobra. I jeszcze ten kątownik w poprzek. Dodatkowe zabezpieczenie. Dobra. To by było. Teraz możemy to podnieść. Co? Barierkę będziesz miała. No, możesz przyjść tutaj. I teraz mamy tutaj zamki. Te zamki są po to, żeby to ładnie tutaj owinąć dookoła tego słupka. O, jedna strona, teraz druga. Pokażę te zamki. W ogóle fajnie to jest pomyślane. No patrzcie. Patrzcie marudę, telefon zobaczę, będzie uśmiech. <laughs> Nie było. <laughs> Dobra. Tutaj fajnie pomyślane te zamki, bo zapinają się w dół, więc nie spadną. Momencik. Ten zamek sobie tutaj zapniemy, on się fajnie zamyka do dołu.
No i w zasadzie barierka założona. Teraz pokażę trochę. Tak, na narożniku tak to wygląda. Tutaj mamy otwieranie. Z drugiej strony jest blokada, żeby przypadkiem nikt tam samodzielnie, czy dziecko, jak zacznie już być bardziej sprytne, sobie nie otworzyło. Tu bardzo ładnie to wygląda. Jest kieszonka. Jest mocno naciągnięty materiał. Tutaj jest miękkie. Od spodu też nam dziecko tu nie wyjdzie za bardzo, bo nawet jak, jak tutaj jakoś, jakimś cudem nogę włoży, to nie bardzo wypadnie. Otwieranie tego jest też spoko. Tutaj mamy kłódeczkę. Więc tą kłódeczkę sobie na dół. O. Opuszczamy. Jedną stronę można w miarę tam do połowy opuścić. Potem druga. Kłódeczkę otwieramy. Ciach. Dopychamy. I tak to wygląda złożone. Powiem szczerze, że dość solidne. Tutaj ta barierka już się sprawdziła. Dziecko się o nią opiera. Można się tutaj pobawić. I jest bezpiecznie, prawda? No. No dobra. E, cenę i inne takie rzeczy to teraz podrzucę tutaj na koniec filmu. Chyba tam około dwieście złotych jedna sztuka kosztowała. Nie było to najtańsze, no ale widać, że jest solidne i można to zdemontować i nie wiem, odsprzedać później. Więc bardzo spoko. No i tyle. Dzięki w takim razie kończę, bo słyszycie, że mam tutaj zakłócenia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemanko, cześć.